Cześć, tu Stafi, witam na moim kanale. Po długiej przerwie powracamy do studia. A więc co? 3, 2, 1. Zaczynamy! Witam po meczu z West Ham United. No, miałem nadzieję, że powiem, że to naprawdę był bardzo dobry mecz w naszym wykonaniu. Mogę powiedzieć, że był dobry. Że był dobry no, z tego względu, że no po prostu ostatnie 15 minut meczu no nie powinniśmy tak grać. Manchester United u siebie na Old Trafford nie może tak grać. No nie możemy bronić Częstochowej. No przecież tak naprawdę no to <clears throat> wybraliśmy zawodnika meczu, został wybrany przez telewizję Rashford, ale tak, no bo strzelił bramkę, nie? Ale tak, bo bądźmy szczerzy, no to ten mecz nam wybronił De Gea do spółki razem z Martinezem. Oni we dwóch na ten mecz wybronili, no. Po prostu. Jeden gdzieś tam głowę wkładał, gdzie drugi boi się włożyć nogę, a drugi na linii bronił naprawdę świetnie. Takie dwie piłki naprawdę przecież wybronił, że nie ma co mówić, kurde. To mogły być bramki, to mogły być bramki. Także no nie możemy tak grać, no nie może tak grać. Ogólnie rzecz biorąc, mecz był dobry. Nie licząc tych ostatnich 15 minut, był dobry, otwarty. Akcje szły pod jedną, pod drugą bramkę. Dobrze się to oglądało. Nie było zbyt dużo przerw w grze. No ale też, jakby to powiedzieć, powrót kapitana, El Capitano tak zwany, El Maguire'o. No to nie wiem. No zagrał poprawnie, zagrał poprawnie. Na początku meczu wypuścił się, poszedł ślizgiem. Nie bardzo ten ślizg mu wyszedł. I wyszedł mu tak dość słabo, nawet bym powiedział, nie że nie bardzo, tylko dość słabo. Potem poszła kontra, mogła paść bramka. No na szczęście nic nie padło. Od tamtego momentu zaczął grać bardziej zachowawczo, jeszcze mniej ryzykował. Starał się po prostu grać, żeby nic nie zepsuć. Żeby nic nie zepsuć, żeby po prostu wykonywać tylko swoją robotę, wybijać piłkę, do najbliższego podać. Nie wyprowadzał akcji. Tym się zajmował Martinez. Jak wiemy, bardzo dobrze to robi. No, czasem ma trochę słabsze mecze, ale ogólnie bardzo dobrze piłkę wyprowadza. I myślę, że tak powinno zostać, że on powinien to zawsze wyprowadzać. No chyba że jeszcze mamy Varana, który też potrafi to zrobić, no ale jak wiemy, Varane jest kontuzjowany. Lindelof też widać coś nie mógł, więc został tylko Harry.
A mi bardziej przez nawet przeszło, nie wiem, przyszłościowo, no ale no nie wiem, no chyba do tego nie dojdzie, ale to mogłoby się sprawdzić, prawda? Taki Scott McTominay na stoperze obok Martineza. Przecież w reprezentacji Szkocji gra w obronie, w środku obrony, więc to nie jest dla niego obca pozycja. Może tu też by się sprawdził. Też może by grał dobrze. I może nie musielibyśmy kogoś tam szukać, nie? No ale myślę, że chyba do tego nie dojdzie jednak. <clears throat> To tylko takie moje życzenia. Także no. Chociaż przyznajcie, że to byłaby ciekawa opcja spróbować go w jakimś jednym czy dwóch meczach na stoperze, żeby pograł tak cały mecz, jeden, drugi mecz i zobaczyć. W jakichś może pucharowych meczach, nie wiem, takich typu właśnie już teraz, jak będzie liga, Puchar Ligi czy coś takiego, żeby może go spróbować, no ale myślę, że tak nie będzie jednak. No i co, no zabrakło mi Garnacho. Garnacho, czyli zawodnika, który został man of the match w ostatnim meczu Ligi Europy. No nawet nie wszedł na minutę na boisko, na minutę się nie pojawił. No, liczyłem, że wejdzie, nie? Liczyłem, że wejdzie. No nie pojawił się. Niestety, no, zamiast niego <clears throat> od pierwszej minuty wyszedł Elanga, po którym widać, że no, długo nie grał. Tak, w sumie takie końcóweczki się jakieś liczą, ale tak żeby w dłuższym wymiarze czasowym długo nie grał ostatnimi czasy i widać to po nim. Po prostu brak czucia piłki, brak czucia podłączania się do akcji, tak trochę. No, potrzebuje więcej ogrania, no ale jak też inni dobrze grają, <clears throat> to jest rywalizacja, także tutaj się za nazwisko nie gra. Ronaldo, no średnio, nie? Średnio, no nie można odmówić tego, że się nie starał, bo się starał, miał tam jakieś swoje sytuacje, no ale ogólnie no średnio zagrał. No, moim zdaniem, może ktoś ma inne zdanie, komuś się to podobało, mi tak się to średnio podobało. Po prostu po nim widać już upływający czas, wiek zawodnika już robi swoje i no widać to po nim po prostu już coraz bardziej. Tak, jeszcze w zeszłym roku nie było sezonu widać w zeszłym sezonie, czy dwa sezony temu, jak gdzieś tam jeszcze w Juventusie grał, tak teraz już to widać pomału, że <clears throat> jednak już ten wiek daje o sobie znać. No i teraz tylko kwestia tego, jak on do tego podejdzie, jak się z tym będzie czuł, jak się z tym, czy się z tym pogodzi, bo pogodzi się z tym nie pogodzi. Odwieczne pytanie, kiedy najlepiej ze sceny zejść? Czy w szczycie formy, czy czekać, aż jeszcze się będzie grało ogony i wtedy schodzić. O, myślę, że on by chciał zejść na samym szczycie. No ale no nie wiem, życie się różnie układa piłkarza, nie?
Więc nie zawsze jest tak, jakby sobie tego życzyli, nie? Także ogólnie mecz oceniam w skali od 1 do 10, takiej mojej słynnej skali, oceniam tak na 6,5. Na 6,5 to oceniam, to był dobry mecz. Mówię, nie bardzo dobry. Powiedziałbym bardzo dobry, gdyby właśnie, jak już mówiłem, nie te ostatnie 15 minut tego meczu, gdzie ta obrona Częstochowej była. No nie możemy tak grać. Sam Erik ten Hag się wkurzał, widać było i gestykulował tam przy linii, że też mu się to nie podobało. Także no nie można tak się dać zepchać, no. Chociaż z drugiej strony sygnał poszedł taki, że weszło dwóch zawodników do środka, no a nikt nie wszedł do ataku. Chociaż tam też nie było kim szaleć, no ale można było tego Garnacho wpuścić na 15-20 minut, żeby tam pobiegał po skrzydle, żeby coś tam postraszył. Nawet ściągnąć Ronaldo, wpuścić Garnacho, a przesunąć Rasha na atak. Na pozycję numer 9. Musimy sobie jakoś na razie radzić, dopóki nie przyjdzie może z okno zimowe kogoś jeszcze do ofensywy nie kupimy. Może tego Gakpo, Hakpo, czy jak się tam to wymawia po holendersku, tego z PSV, cena całkiem ciekawa, może akurat. 30 milionów wycenili go podobno, więc to jest moim zdaniem promocyjna cena za takiego ofensywnego zawodnika, za takiego ofensywnego zawodnika, który no, potrafi się odnaleźć wszędzie, potrafi tu być, tam być, tu strzeli bramkę z tej pozycji, z tamtej pozycji bramkę strzelić, za pola karnego, w polu karnym, po skrzydle pójść z dryblingiem, złamać do środka. No, ma duży repertuar zagrań, także to byłby na pewno ciekawy nabytek, ciekawy zakup. Także no, ogólnie mecz dobry, jak już mówiłem, 6,5. Bramkarz zasłużył spokojnie na ósemkę w dzisiejszym meczu. Spokojnie na ósemkę zasłużył. I kto jeszcze na ósemkę mógłby zasłużyć? Rashford, tak? Bo strzelił bramkę. Martinez, bo świetnie bronił. Eriksen, świetna asysta. On tak niby jest widoczny, nie jest widoczny czasem, bo taką ma teraz pozycję, nie gra przecież na dziesiątce, ale jak tą piłeczkę zagrał, no to przecież widzieliście, co to było. No to było przepiękne zagranie. To było idealne dogranie, idealna siła, idealna wysokość. Idealnie w to wszystko się wbił, wszedł Rashford, piękna bramka. Co prawda znowu tylko 1-0 wygrywamy, no ale 3 punkty są, tak? Są 3 punkty, kolejne 3 punkty. To najważniejsze, w tabeli liczą się punkty, a w tej tabeli wspinamy się coraz wyżej, więc walczymy twardo o top 4, a jeszcze twardziej walczmy o podium, tak?
Mamy bardzo dużą szansę na podium, zważywszy, że Liverpool ma na razie trochę cienką formę. Chelsea też ma zadyszkę, także Tottenham pokonaliśmy, więc nie mam się tutaj obawiać. Drugi raz też go możemy przecież pokonać. Także wszystko idzie ku dobremu, nie? Widać, że idzie ku dobremu. Byle nie tak grać jak te ostatnie 15 minut, ale myślę, że to już z trenerem przegadają i to już się więcej nie powtórzy. Także no zobaczymy, nie? Zobaczymy, jak to pójdzie. No i jeszcze co mi się tak narzuciło w tym meczu, no to to, że no znowu było trochę takich niechlujnych podań, niedokładnych. Nie wiem, z czego to wynika tak naprawdę. Ja rozumiem, prowadzisz na przykład 5-0, może się trochę rozluźnić i coś takiego może wyjść, ale przy 1-0, przy takim stykowym wyniku, no nie powinno takie coś się zdarzać, tak, żeby takimi zagrywkami narażać się na kontry później. I przeciwnik idzie z kontrą i naprawdę jest groźnie pod naszą bramką. Także no nie wiem, z czego to wynika. Przecież technicznie ci zawodnicy są naprawdę top. A takie proste błędy się przytrafiają. Takie jakieś właśnie te niechlujne podania pod nogi przeciwnika. To trzeba poprawić też. Trzeba poprawić jakoś, no. Ja myślę, że trener to widzi i coś z tym zrobi, nie? Miałem taką nadzieję, bo tu graliśmy z West Hamem, gdybyśmy grali po raz kolejny z City, to oni by takie sytuacje wykorzystali. No. Nie oszukujmy się. Czy z Arsenalem. Udało nam się ich pokonać, ale Arsenal widzicie, jak łupie tutaj wszystkich w lidze. Myślę, że drugi raz jakby do tego meczu podeszliby zupełnie inaczej i takie sytuacje mogliby wykorzystać. Także no trzeba coś z tym zrobić, nie? Jak chcemy walczyć o najwyższe cele, musimy takie błędy wyeliminować. No. No ale to Ameryki to nie odkryłem, nie? Także no, to każdy chyba, myślę, kibic o tym wie. Także no, zobaczymy, co będzie dalej, nie? Tam dalej inne mecze. Bruno się wyeliminował kartką z meczu z Aston Villą. Także no nie wiem, myślę, że w jego miejsce zagra kto. Prawdopodobnie Fred wyjdzie w pierwszym składzie. Tak by z tego wynikało, że on powinien wyjść. Także zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie. Zobaczymy, jak powalczymy w ostatnim meczu o pierwsze miejsce w Lidze Europejskiej. Mecz trudny będzie, bo to będzie mecz wyjazdowy, więc też jest potrzebna pewna koncentracja w tym meczu. Także zobaczymy, jak to będzie. No, widocznie jest brak jakiegoś napastnika, żeby wzmocnić rywalizację, żeby wprowadzić kogoś w meczu. No tak na dobrą sprawę dzisiaj nie było kogo wprowadzić do ataku. I grał ten Ronaldo. No.
Jeśli chodzi o typową jakąś dziewiątkę, żeby grać. No bo no nie mamy. Martial jest cały czas kontuzjowany. Non stop człowiek szklanka. Mimo że się dobrze prezentuje, no to kontuzja. I tak to jest. Właśnie niestety. No trzeba to zmienić, trzeba kogoś będzie kupić. Jak nie zimą, no to latem to już na pewno. <clears throat> Trzeba będzie kogoś pozyskać. No i to by było na tyle na dzisiaj. Tak na gorąco po meczu. Nie wiem, co sądzicie o tym meczu też. Aha. No, oczywiście kolejny dobry mecz pozytywny Casemiro. Wiecie, że no, popieram tego człowieka, <laughs> tego zawodnika, podoba mi się jak gra. Nie to, że jestem jakimś jego tutaj wielkim fanem, nie wiem, baloniki z napisem Casemiro i tak dalej. No nie, no, staram się być obiektywny, ale widzę, że ten zawodnik naprawdę bardzo dużo wnosi do naszej drużyny. I wie, jak się ustawić, głupio nie biega, potrafi podostrzyć, potrafi się podłączyć. Chociaż dzisiaj się tam za bardzo nie podłączał do ataku, ale ogólnie no to wiemy, no, wiemy co zrobił w Chelsea, no, na przykład. Ale no i dobrze grał się w obronie. Nie można powiedzieć, że tam jakieś błędy popełniał. Starał się robić co mógł. No. Oczywiście jakieś drobniejsze błędy każdemu się zdarzają zawodnikom. Dzisiaj też się <clears throat> zdarzały różnym zawodnikom, więc. Ale ogólnie zagrał na plus. No. Także jeszcze raz to było dzisiaj na tyle. Trzymajcie się. Jeśli Wam się podobało, jeśli Wam się <clears throat> podoba ten kanał, zalajkujcie, zasubskrybujcie, napiszcie jakiś komentarz, żeby to jakoś się toczyło do przodu, nie? Żeby to się jakoś rozwijało, żeby ten algorytm YouTube'a szedł do przodu. Także trzymajcie się. Na razie. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego razu. Hej, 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 hej.